Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w dniu kolejnym. Pogoda, jaka widać, zachmurzone niebo. Miejmy nadzieję, że się później rozpogodzi. Chociaż z tego, co zapowiadali w pogodzie, niestety na rozpogodzenie się nie ma szans, także ja idę się ogarniać i do później. Co tam, bąbelki? Pięć, szósty sobie śpi. Ten najbardziej, największy brojarz śpi. Prawda, Luna? No, największy brojarz śpi, odpoczywa. <laughs> Małe zakupy zrobione. To będzie część pierwsza, słuchajcie. Po drodze już mi się... Nie miałam możliwości zajechania do innego sklepu, spieszyłam się do domu i to tak o wyszło. Chlebek zwykły, pszenny. Zawsze mówię, że to jest najlepszy dla nas do tostów. Wędliny w Polo. Sporo tych wędlin, bo już się wszystko pokończyło. Bułki z ziarnami. Nie było niestety torebek papierowych, więc tak wszystko w foliówkach. No ale i tak bywa. Także bułki z ziarnami, skrzydełka. Chodzą za mną skrzydełka takie właśnie a la K F C, ale to pewnie może jutro albo nie wiem, albo może w piątek zrobię. Zobaczymy, albo może jeszcze dzisiaj. Mm, tak, tu jeszcze jakaś wędlina. Serek taki jakiś waniliowy wzięłam, nie miałyśmy tego serka. Serek twarogowy, śmietankowy, waniliowy. Dzisiaj jeszcze będę jechała do Torunia, więc kupię truskawki i fajnie będzie taki serek i posmaruję, posmarowana buła takim serkiem, do tego truskawki. E, tutaj mamy serek e, fetę Apetina e, z ziołami do jakiejś sałatki. Tu wzięłam coś, było przy kasie, jakaś czekotubka czekoladowa e, przed zjedzeniem wygnieć mnie. Także wygnieciemy, zobaczymy albo na kanapki, albo tak do wciągnięcia. Tutaj jeszcze był sklep taki Torimpex osiedlowy. Do tego jeszcze z Polo wzięłam taką strzelającą oranżadę, ponieważ planuję zrobić deser i, i być może właśnie wplotę taką orężatkę strzelającą. Zobaczymy. I żebereczka trójkąty. Akurat kupiłam właśnie w Torimpexie po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W Polo też są, z tego co wiem, w promocji po trzynaście chyba, nieca-, po niecałe czternaście z kartą. Także tak jak widzicie, no te zakupy to są po prostu mikro, no ale jutro tylko jeden dzień zamknę-, zamknięty, więc nie ma co szaleć. No a że wędlin właściwie widać, że same wędliny, wędlin nie mamy wcale, więc no to akurat trzeba było kupić. Godzina dwudziesta pierwsza. Cztery tu, dwa gdzieś tam.
Buszują. Chyba gdzieś myszkę czuję, bo tam za tym baniaczkiem <laughs> była właśnie dziura. Przez styropian się myszka przedostała. Tu już zostały trzy bąbelki, a tutaj już jeden. No, podłoga, słuchajcie, dobrze, że dzisiaj nawet nie myłam podłogi, bo bym się chyba, nie wiem, jutro jak będą spały kociaki, jak będą spały kociaki, to pewnie ogarnę podłogę. Powiem Wam, że to tak jak z dziećmi, jak śpią, to śpią, a jak buszują, to wiecie, na całego. Także kociaki tak samo już poznają teren, zwiedzają kuchnię. Mam nadzieję, że nie przedostaną się tutaj przez tą szczelinę. Ona niby, tak wiecie, wygląda niepozornie, ale kto wie. Także będzie trzeba <laughs> mieć oczy dookoła głowy, naprawdę. O, tutaj dwa przysypiają. Teraz wam dwa przysypiają, a reszta buszuje. Czarny jest najbardziej taki, powiem Wam, bojowy. Ten z tyłu biały, trzy kropek. No i ten ciapek. Już na razie imion nie mają, my tak wiecie, akurat mówimy, ale to są rude, to tak powiem Wam szczerze, są spokojne. Spokojne. To ja się witam z Wami w dniu kolejnym. Witam się przygotowaniem do obiadu. I dzisiaj będą żeberka z barbecue z ziemniakami i papryką, ale tak naprawdę będą żeberka w tej przyprawie, do tego będą ziemniaczki i fasolka szparagowa. Tutaj już przygotowane do kolejnego deseru truskaweczki. Pierwsza część deseru już gotowa, czyli mamy galaretkę, tutaj mamy skyr z cukrem pudrem i na to będzie mus z truskawek. Mus z truskawek i chcę wykorzystać tę strzelającą orężadę. Zobaczymy, jak to tam się wplasuje. I jeszcze planuję zrobić nie taką bezę, wiecie, dużą, bo nie mam takich owoców, mam tylko truskawki, a tutaj fajnie by się komponowało duża ilość owoców i śmietana i tak dalej, a tego nie mam, więc zrobię może takie ciasteczka. Zobaczymy, co też z tego wyjdzie, czy będzie mi się chciało.
I ciasteczka za chwileczkę lądują do piekarnika. Tak jak mówiłam, wykorzystam bezę gotową, że nie miałam, wiecie, za dużo owoców, nie mam bitej śmietany i tak dalej, więc nie zrobię takiej dużej bezy, ale zrobię takie ciasteczka. Zmiksowałam to ze, tutaj dodajemy tylko wodę sto dwadzieścia pięć mililitrów i dodałam, słuchajcie, takie migdały w słupki. Ja sobie to jeszcze pokruszyłam i oto tak to wygląda. I do piekarnika. I moje beziki, słuchajcie, wyglądają tak. Troszeczkę blade, ale nie mam za bardzo też czasu, żeby je za długo trzymać. Mogłabym troszeczkę mniejsze je porobić, ale jak na pierwszy raz na taką kombinację nie jest źle, a one są obłędne. Zresztą za chwileczkę zobaczycie. Tu była pierwsza tura, która takie, wiecie, zrobiłam mega, mega wielkie te beziki. One są po prostu tak chrupiące, tak pyszne, że rozpływają się po prostu w ustach. Także tamte za chwileczkę wyjmę, zostały mi jeszcze jakieś dwie minutki. Wyjmę. No niestety, tak jak mówię, nie mam czasu, bo chcę robić obiad, a obiad, który dzisiaj robię, jak widzieliście, żeberka co najmniej ponad dobrą godzinę w piekarniku, więc potrzebuję piekarnik, a mamy już dwunastą. No chciałabym też sobie dzisiaj w dzień wolny usiąść, odpocząć chwilę, ale na razie się chyba na to nie zapowiada. Także powiem Wam, że rewelacyjne, naprawdę. Mniej roboty tak naprawdę, bo yy, chyba że mamy gdzieś yy, żółt, białko, no to wiadomo, że bez jak najbardziej, ale jeżeli nie mamy tego białka, yy, to z takiego opakowania, które Wam pokazywałam wcześniej, jak najbardziej można zrobić takie właśnie cuda. I kombinacji może być multum. I zanim obiad się zrobi, to ja zabieram się za książkę. Agata Kołakowska, kolejny rozdział. Cały czas jeszcze to męczę, jestem na sto jedenastej stronie, także trzymajcie kciuki. Tak mi się jeszcze przypomniała mm, maska do włosów. Isana, jednominutowa maska do włosów, olej arganowy, żurawina, dwadzieścia pięć mililitrów do włosów zniszczonych i suchych. I muszę Wam powiedzieć, że mm, ten produkt średnio, ona kosztowała chyba trzy złote za te dwadzieścia pięć mililitrów, ale muszę Wam powiedzieć, że e, średnio się sprawdził u mnie ten produkt. Włosy takie, powiedziałabym, niezbyt takie przyjemne w dotyku. Yy, także, no szczerze powiedziawszy, szału jakiegoś większego ta maseczka nie zrobiła. Yy, zapach też yy, nie robił jakiejś furory, jakiegoś wow nie było. Yy, ale mówię, bardziej myślałam, że może te włosy będą nawilżane, no bo tak jak tutaj jest, że do zniszczonych i suchych, ale muszę powiedzieć, że Raczej suche, tak jak może delikatnie, ale naprawdę nie było to jakieś wow, że wiecie, fajnie, od razu nawilżone i tak dalej. Także dla mnie produkt taki, taki średniak. Dajcie znać, czy miałyście i czy się u Was sprawdził. Także tym produktem kosmetycznym z Isany pożegnam się z Wami w dniu dzisiejszym. To był taki miszmasz z kilku dni. Życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego. Przesyłam moc buziaków i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa. Pa.